Cześć wszystkim! Witam Was serdecznie na moim kanale, gdzie dzielę się inspiracjami i poradami dotyczącymi organizacji wymarzonego ślubu. Dzisiaj mam dla Was coś naprawdę wyjątkowego. Jeśli marzycie o nietypowej ceremonii ślubnej w Polsce, to ten odcinek jest dla Was. Przedstawię trzy niesamowite miejsca, które z pewnością sprawią, że Wasz ślub będzie niezapomniany. Pierwsze. Domek w górach z widokiem. Wyobraźcie sobie ceremonię ślubną na szczycie gór, gdzie wy i wasi goście jesteście otoczeni majestatycznymi krajobrazami i krystalicznie czystym powietrzem. W Polsce, szczególnie w Tatrach, można znaleźć wiele ustronnych domków oferujących takie właśnie widoki. Ta lokalizacja idealnie nadaje się na kameralną ceremonię w gronie bliskich przyjaciół i rodziny. Kominek w domku stworzy przytulną atmosferę, a gwieździste niebo nocą doda romantyzmu waszemu wydarzeniu. Możecie także zorganizować sesję zdjęciową na tle górskich krajobrazów, co sprawi, że wasze zdjęcia ślubne będą naprawdę wyjątkowe. Ta opcja jest szczególnie dobra dla par, które kochają naturę i aktywny wypoczynek. Zakończcie wieczór tradycyjną polską kolacją z lokalnymi przysmakami, a wasz dzień stanie się niezapomniany. Drugie. Ceremonia na terenie zabytkowego zamku. Jeśli marzycie o ślubie w stylu bajki, to zamek jest idealnym miejscem dla Was. W Polsce jest wiele zabytkowych zamków, takich jak Zamek Królewski na Wawelu czy Zamek Książ, które oferują wspaniałe miejsca na organizację ślubów. Luksusowe ogrody i majestatyczne sale stworzą niepowtarzalną atmosferę przepychu i elegancji. Goście będą zachwyceni pięknem architektury i historią miejsca. Możecie zorganizować ceremonię w jednym z zamkowych ogrodów, a następnie urządzić bankiet w dużej sali z wysokimi sufitami i luksusowym wystrojem. Taki format jest idealny dla tych, którzy chcą poczuć się jak król i królowa w swoim wyjątkowym dniu. Nie zapomnijcie o bryczce dla nowożeńców, doda to magii waszemu wydarzeniu. Trzecie. Ceremonia w stylu boho w oranżerii. Dla tych, którzy kochają styl boho i dążą do niekonwencjonalności, ślub w oranżerii będzie doskonałym wyborem. Polska oferuje wiele oranżerii, które mogą stać się unikalnym miejscem na ślub. Pełne zieleni i kwiatów, takie miejsca stworzą atmosferę bajkowego lasu, a naturalne oświetlenie sprawi, że każda chwila będzie niezapomniana. Udekorujcie oranżerię tkaninami, drewnianymi elementami i miękkim oświetleniem, aby stworzyć przytulną i relaksującą atmosferę. Ta lokalizacja idealnie nadaje się na małe śluby, gdzie każdy gość będzie mógł poczuć się częścią magicznego świata. Taki wybór jest szczególnie atrakcyjny dla par, które cenią sobie naturę i chcą uniknąć tradycyjnych formatów. Zakończcie dzień żywą muzyką i tańcami wśród roślin, aby wasz ślub był naprawdę niezapomniany. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z najnowszymi inspiracjami i poradami dotyczącymi organizacji ślubu.